Wywołałeś składy, tak więc mówimy o nich. Najpierw gospodarze w bramce z numerem pierwszym Kieszek, dalej linia obrony. Na prawej stronie obrony widzimy Rudola i na szpicy Lewandowskiego.
Tutaj będzie.
ŁKS 17:00 na zegarze, nawet 17:01, więc z drobnym opóźnieniem, ale zaczynamy to spotkanie od razu. Wycofanie do Bobka. Dobrze, znów teraz Łodzianie górą zagranie. Lewandowski odpuścił to podanie, jeszcze nie koniec. Szansa i gol samobójczy dla Łódzkiego Klubu Sportowego, no ale Pogoń jest uratowana za sprawą spalonego.
Tak jest, sędziowie teraz pozwalają dokończyć akcję, natomiast później, jeżeli okazuje się, że była pozycja spalona.
Znów niedokładne zagranie, zabiera się z piłką Korczakowski, on ma sporo przestrzeni, potrafi się rozpędzić cały czas, idzie Korczakowski. Wstrzymał nieco tę akcję, Korczakowski, Bobek!
Zaskoczeni tym naprawdę wyglądało to na dośrodkowanie, a wyszedł centrostrzał i mógł.
Natomiast teraz Szczepaniak. No, długo ta piłka docierała do Adkonis, do Konstantyna. Jeszcze koniec, szansa! Kapitalna interwencja Bobka, znowu Szczepaniak. Igor Korczakowski, 18. minuta meczu w Pruszkowie. Korczakowski na głowę i na lico! I to musi być i jest! 1-0 dla Pogoni Grodzisk Mazowiecki. I kto? Karol Nojszewski otwiera wynik tego spotkania. Pan profesor od stałych fragmentów gry.
To, co powiedziałeś, Nojszewski jest właśnie niesamowitym katem dla każdej drużyny, która przyjeżdża po stałych fragmentach gry. Po prostu on to potrafi się znaleźć w polu karnym.
Arbiter czeka ze wznowieniem gry, a taka myślę, że dosyć korzystna informacja dla kibiców Pogoni Grodzisk Mazowiecki. Kiedy Nojszewski wpisuje się na listę strzelców, to Pogoń nie dość, że nie przegrywa, to za każdym razem wygrywa.
To są statystyczne rzeczy, które myślę, że zostawiamy na dzisiejsze spotkanie, bo liczymy na to.
Ale może być odpowiedź ŁKS-u! Jeszcze nie koniec, gol! Ile to trwało? Boże, 15 sekund, ale po raz drugi dzisiaj spalony.
A właśnie chciałem powiedzieć, że zostawmy te statystyki na to, że jeszcze boisko nam pokaże na pewno nie jedną ciekawą rzecz i właśnie od razu mamy.
No popatrzmy, poczekaj, czekaj, czekaj, czy tutaj był offside? Popatrz, no Igor Korczakowski, to może być znowu jego moment. Korczakowski wypuszcza tutaj swojego kolegę, szansa na 2-0, Bobek, dobitka, gol! 2-0 dla Pogoni Grodzisk Mazowiecki. Olewiński podwyższa rezultat.
Świetnie wyszedł na tą prostopadłą piłkę, ale to wszystko zobacz.
Piękne wspomnienie ŁKS-u na ten moment, no ale poczekajmy. Jest jeszcze cała druga połowa, bo pierwsza właśnie w tym momencie dobiegła końca. Pogoń prowadzi z ŁKS-em do przerwy 2-0, trafienia Nojszewskiego Kieszek w bramce z numerem pierwszym, dalej 99 Noiszewski, 16 Geiger, 6 Farbiszewski, 52 Olewiński, 77 Adkonis, 21 Łoś, 27 Konstantyn. Mecz rozgrywany, przypominamy, w Pruszkowie, ale teraz okazja, Olewiński w środek, 3-0!
4.
3-0 już na prowadzeniu Pogoń Grodzisk Mazowiecki, dokładnie minutę i 10 sekund potrzebowali, żeby zdobyć trzeciego gola.
Jakieś propozycje mógł mieć, więc ciekawostką jest, że postanowił pozostać w Grodzisku.
No tak, wracając do Olewińskiego, którego wychwalałeś, on bardzo mocno pracuje na statuetkę MVP tego spotkania, natomiast teraz dośrodkowanie w pole karne Łkesiacy, Kieszek. No i proszę, Łodzianie po raz kolejny, jest Piasecki, może teraz Piasecki, nie ma gola! Broni. Wysokiński, czyżby szukał strzału, Wysokiński indywidualnie. Zaproszenie do akcji Lewandowskiego, Wysokiński, Wysokiński, dobra akcja i gol!
To była przepiękna, świetne podanie, naprawdę, ale zobaczmy, no minimalnie gdzieś tam, ale i czyli jednak sytuacja na żyletki.
Jest! No. Tak. I spalony.
Niestety.
Niewiarygodne, ale mają pecha. Ustrzelili dzisiaj warowego hat-tricka.
Tak.
Tak więc myślę, że jest to kolejny z zawodników młodej armii Pogoni Grodzisk Mazowiecki, na którego należy zwrócić uwagę, ależ teraz popisał się interwencją Kieszek.
Mamy wszystkich decydujących.
To byłoby tyle, drodzy Państwo. Pogoń Grodzisk Mazowiecki 3, ŁKS Łódź 0. Mecz, szczególnie biorąc pod uwagę drugą połowę, już do jednej bramki z wyraźną przewagą.